W hotelu Binkowski w Kielcach ponad pięćdziesięciu przedstawicieli klubów i stowarzyszeń sportowych wzięło udział w konferencji Marketing, Szkolenie i Współzawodnictwo Sportowe. Organizatorami były Świętokrzyska Federacja Sportu w Kielcach oraz Urząd Marszałkowski Województwa Świętokrzyskiego. Głównymi punktami spotkania było zaprezentowanie zebranym roli menadżera sportu, zasady organizacji imprez, sposoby pozyskiwania sponsorów oraz możliwości promocji klubu. Nie zabrakło również punktów dotyczących możliwości pozyskiwania wsparcia finansowego z konkursów organizowanych przez Ministerstwo Sportu i Turystyki i Urząd Marszałkowski w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego oraz promocji zawodów z wykorzystaniem jednych z najbardziej popularnych i najtańszych mediów telewizji internetowych. Był więc czas na zaprezentowanie zasad dyplomacji w sporcie związanych między innymi z zasadami powitań, ceremonii dekoracji czy też tego, jak przygotowywać budżet na imprezy. Nie zabrakło również informacji o sposobach pozyskiwania środków na projekty sportowe w sektorze prywatnym, właściwej konstrukcji oferty oraz oczekiwań finansujących zadania. Sporo uwagi poświęcono ekwiwalentowi reklamowemu oraz takim zagadnieniom jak social media, C I, wizerunek marki i właściwy content. Skąd jednak pomysł takiego spotkania, zdradza nam Leszek Wnętrzak z Urzędu Marszałkowskiego Województwa Świętokrzyskiego.
To dzisiejsze spotkanie, ta dzisiejsza konferencja jest pokłosiem rozmów z działaczami, z trenerami, z prezesami, którzy oczekiwali tego typu spotkania.
Zajęcia pod przewodnictwem Grzegorza Kędzierskiego, prezesa Polskiego Związku Bilardowego oraz T V Sports kropka P L prowadziła dwójka prelegentów: wiceprezes Światowej Konfederacji Sportów Bilardowych, menedżer sportu Marcin Krzemiński oraz menedżer komunikacji marketingowej w grupie edukacyjnej S A Maciej Barański. Oto jak oceniali spotkanie prelegenci.
Ja myślę, że część była zaskoczona, bo do tej pory rozmawialiśmy bardziej zadaniowo, natomiast tutaj po raz pierwszy spotkaliśmy się bardziej edukacyjnie. Jeżeli nie będziemy szkolić kadr, jeżeli nie będziemy ich przygotowywać do pracy w ciągle zmieniających się warunkach, bo, bo życie płynie. Kiedyś to były inne formy, te formy się zmieniają, zmieniają się metody oddziaływania na tą grupę, która nas docelowo interesuje, czyli ludzi, których chcemy zaprosić do sportu. Myślę, że takich szkoleń potrzeba więcej, trzeba więcej osób, które będzie pokazywało te pozytywne elementy, żebyśmy nie musieli tych drzwi otwierać, ale po prostu kopiować to, co jest otwarte i co zrobione.
Widzę potrzebę po rozmowach w kuluarach z uczestnikami, żeby odbywało się też takie spotkanie warsztatowe. Dzisiaj powiedzieliśmy o pewnej teorii, potrzebie, o pewnych gotowych rozwiązaniach, ale na pewno jest potrzeba, żeby usiąść w zespołach warsztatowych yy, i zrobić pewne rzeczy konkretnie. Mam nadzieję, że w niedługim czasie uda się coś takiego zorganizować.
Zadowolenia z tego, co usłyszeli i czego się dowiedzieli, nie kryli również sami uczestnicy.
Super, że to zorganizowaliście. Mam cichą nadzieję, że to nie jest ostatnia tego typu akcja. Brakuje tej informacji na temat marketingu, na temat możliwości nawiązania współpracy w dziedzinie propagowania sportu.
Niektóre rzeczy, które wydają się bardzo oczywiste dla osoby, która prowadzi związek, osoby, która prowadzi klub, muszą być potwierdzone przez drugą osobę, która prowadzi to profesjonalnie. Te niektóre wypowiedzi były bardzo trafne.
Bardzo fajna konferencja, bardzo fajne tematy poruszane, zwłaszcza że Kielce to wyjątkowe miasto, miasto, które stoi bogactwem wielu dyscyplin sportowych. Fajnie, że, że e, ktoś zwrócił z organizatorów uwagę na to, że marketing i współzawodnictwo sportowe to jest w sumie brat i siostra.
Równie dobrze na temat konferencji wypowiedzieli się organizatorzy.
To na pewno nie jest jednorazowa akcja. Tutaj musi być systematyczna praca, zarówno z naszej strony, jak i ze strony ludzi zajmujących się sportem.
Cieszę się, że zaufał nam Urząd Marszałkowski Województwa Świętokrzyskiego, zaufała nam również Świętokrzyska Federacja Sportu, która nam zleciła, abyśmy przygotowali to szkolenie i mam również nadzieję, że będziemy kontynuowali te spotkania dla ludzi, bo widać u nich ogromną potrzebę wiedzy, jaką dzisiaj udało nam się, przynajmniej w ten najmniejszy sposób, przez te kilka godzin przekazać.
Jak widać, jest ogromna potrzeba na organizację tego typu przedsięwzięć. Gratulujemy bardzo dobrego pomysłu organizatorom oraz przygotowującym konferencję. Teraz przed uczestnikami czas na pierwsze próby wyciągnięcia korzyści ze szkolenia. Jak zaradził nam Grzegorz Kędzierski, jego zespół ma już gotowe plany na kolejne kilka spotkań, tym razem jednak bardziej praktycznych w formie warsztatów.